Witam, witam widzów o poranku. Jak zwykle Jaruś nie może przecież spać. Ale już jestem tak przyzwyczajony, że zawsze wstaję o tej piątej, szóstej godzinie, to już jestem na nogach. Bez budzika, bez niczego. Więc na początku pewnie niektórych boli głowa jeszcze, a inni śpią, a inni jeszcze nie wytrzeźwieli do końca, nie? Natomiast na początek to chyba złożę wam najserdeczniejsze życzenia w tym nowym roku. Bo należy wam się za tą pracę, którą no, żeście wyrobili, no, wy żeście poświęcili czas na to wszystko. Swój własny. I nie tylko czas, co po niektórzy. Mam nadzieję, że się opanuję z tym, z katarem. Cóż ja mogę powiedzieć? No, mój Sylwester wyglądał tak, że, że spędziłem go sam w domu. Sam, zamknąłem się sam w domu. Powiem wam szczerze, że nawet się nie najebałem, bo wypiłem chyba cztery piwa przez cały wieczór. Nawet nie ruszyłem szampana. Powiem wam szczerze. Dlatego może mi się tak dobrze język dzisiaj składa jakoś cudem natury. Co natomiast, no, trochę mi było smutno tylko w momencie, kiedy strzelali, bo ja już się przyzwyczaiłem, to już nie jest mój pierwszy sylwe-, Sylwester, kiedy go spędzam samemu, więc jestem troszeczkę przyzwyczajony. Więc mówię, najbardziej, naj, no najgorzej mi było, jak, jak strzelali, no to tak poczułem trochę samotności, no ale przestali strzelać i przeszło. No, mam nadzieję, że się wszyscy dobrze bawiliście na swoich imprezach, na tych domówkach i nie tylko, na balach, czego wam serdecznie naprawdę życzę, tylko żeby dzisiaj głowa za mocno nie bolała, bo trzeba będzie coś brać od bólu głowy. <laughs> Mówię to do facetów, chociaż kobietom też głowa może boleć. Zależy kto co i ile. Także mówię, ja przeżyłem tego Sylwestra sam, w samotności. Nie jestem z tego dumny, ani nie jestem zadowolony, no ale wyszło jak wyszło, trudno. Cóż dalej mogę powiedzieć? No, mam pewne plany, które jak wypalą, to będzie za super, no będzie, już nie chcę się, no nie chcę się rugać już w ten nowy rok, no ale bym powiedział, że Będzie, będzie super, no, jak to się wszystko uda. Ale na to trzeba trochę czasu. Co do live'ów, nie spieszy mi się z tym, bo nie chcę, żeby ktoś potem powiedział, taki na przykład pan K, pan K K, fajnie się rymuje nawet, K K, że ja go okradam z pieniędzy i tak dalej, także nie liczę od was. Jeszcze nie oglądałem, co oni tam ponagrywali, ale za chwilę obejrzę. Pewnie się będę musiał do tego odnieść. No, wiem, że panowie już są w koziej dupie. To wiem na pewno, że to tylko kwestia czasu. A i no słuchajcie, no, pierwszy raz miałem taki efekt, że w przeciągu tygodnia <laughs> złapałem cztery osoby na, cztery osoby na oszustwie wobec mnie. <laughs> Nie będę tu wymieniał, <laughs> bo mnie już to, kurde, naprawdę widzowie, mnie to śmieszy, nie? Nie będę wymieniał tu, kto, kto powinniście się domyśleć. Ale no cztery osoby złapałem. Nawet niechcący jedną, <laughs> jedną osobę wczoraj. O Boże, ludzie. Chciałem właśnie powiedzieć, że nie kłamcie nigdy, bo kłamstwo ma krótkie nogi, szybko wychodzi. Bo im bardziej będziesz kłamał, tym bardziej się będziesz zagłębiał i w końcu i tak to wyskoczy i tak, z podwójną siłą. <clears throat> A jak już, kurde, starasz się kłamać, to rób to, kurde, profesjonalnie, tak, żeby się nie wydało. Natomiast, no, <clears throat> to po niektóre osoby, no to po prostu mnie, <laughs> no roz, mnie już to rozbawiło, mówię wam widzowie, rozbawiło mnie to totalnie. Ja nie jestem nawalony teraz ani nic, nie? Tak, żeby nie było, czemu się śmieję tak, no. Ale po prostu, no, nie no, rozbawiło mnie to. <laughs> Ale to już na maksa mnie to rozbawiło. O Boże święty. Czasem wystarczy nie tu wcisnąć, nie to wcisnąć. I wszystko wychodzi na jaw. Lub nie tak się wypowiedzieć na jakieś tematy. I też od razu wychodzi na jaw. Cały czas mi zarzucają, że tylko PayPala odpaliłem. Dużo widzów chciało, żebym odpalił tego PayPala, więc odpaliłem, bo ja strasznie długo zwlekałem z odpaleniem tego PayPala. Ale mówię wam szczerze, nie mam z tego nawet złotówki. Nie wiem, czy tam ktoś powpłacał coś, czy nie. Ja to nawet powiem, powiem wam szczerze, nawet tam nie zajrzałem.
Nawet tam nie zajrzałem, nawet, pff, nawet, <laughs> a w nosie mam to. Leży to niech leży, jak coś jest. Wiem, że tam dycha chyba była, to była, ale tam mam to gdzieś tak generalnie. Mam też chęć popytać widzów, to już się wypowiecie na tym, na Facebooku. Jak tam wasze strzelanie, nie? No bo tutaj, powiem wam szczerze, na Meksyku i w Białymstoku to się hucznie działo. Jak wy postrzelaliście, można się do tego odnieść, nie? Bo ja już to w swoim życiu to się nastrzelałem. <clears throat> W sensie trochę innym. Będąc saperem. <laughs> Znaczy to w sumie nawysadzałem się, a nie nastrzelałem. Więc już mnie tam nie ciągnie do tego, jak to się mówi. Natomiast chciałbym, żebyście wydali swoje własne opinie na temat, jak się strzelało i czy nikomu nic się nie stało, bo to jest chyba najważniejsze. Żeby nikomu się nic nie stało. No. I cóż, pozdrawiam jeszcze raz z tym nowym rokiem. No, zaczął się jak się zaczął. No, dla mnie niezbyt miło, ale nic na to nie poradzę. Nie zmienię świata. Trzymam się, jest okej. Wszystko idzie, mam nadzieję, ku dobrej drodze. Może faktycznie wyjadę do tej Norwegii na, na trochę. Przynajmniej sobie odpocznę. Nie wiem, no zobaczymy. Na razie aż tak głębokich i dalekich planów nie mam. Bo rozmawiałem z tym Adrianem. Adrian cholernie wkurzony na to wszystko, że tak wyszło z tą paczką i z tym wszystkim. Że jakiś kretyn powiedział, że ja tam nie mieszkam, bo to by wszystko było teraz naprostowane. Tylko jakiś kretyn powiedział, że ja tam nie mieszkam. Że taka osoba już tam nie mieszka. No ludzie święci. No i on też jest wkurzony, bo tak naprawdę gdyby Konon dostał od razu te pieniądze ode mnie, bo by dostał. Ja, one dla mnie nie są do niczego potrzebne. Teraz to oczywiście nie dostanie ode mnie ani złotówki. Zresztą za co? I tak ze mną nie nagrywa, nic nie robi, ma swojego redaktora, więc z jakiej paki mam mu płacić pieniądze? Chyba bym zdurniał do reszty. No, także nawet jak cośkolwiek dostanę, to on nie zobaczy z tego ani grosza. Natomiast mam nadzieję, że dostanę jednak te zdjęcie z autografem od nowego redaktora. No to na to to czekam. Z niecierpliwością, o ile będzie chciał w ogóle ze mną zrobić zdjęcie. Bo to wiecie, to może być różnie.
Może będzie się chował. Nie wiem, o co chodzi, naprawdę. Jeszcze nigdy za nikim nie biegałem, żeby zdjęcie zrobić. No ale może zanim biegałem, może byłem już w takim amoku, że biegałem, krzyczałem: chodź, zrób ze mną zdjęcie, proszę cię. Kurde, obym nie klękał na kolanach. No bo jeszcze gorzej by było. To już się do tego wtedy bym nie przyznał, musiałbym kłamać, że takiej sytuacji nie było. No, także jakoś tam przyszłość się klaruje powolutku. Zaraz tu się zacznie sezon, potem, nie wiem, naprawdę, nie wiem, zastanawiam się, czy nie skoczyć do tej Norwegii na początek, na chwilę, a potem zobaczyć, czy jak wszystko będzie w porządku, to czy tam sobie nie popracować, zrobić dobrą, <laughs> znaczy dobrą, no to już Boże, dobrą to może przesadzone, no ale na pewno lepszą niż w Polsce kasę. Więc się zastanawiam, no jeszcze jest jedna opcja inna, ale nie chcę jej zdradzać, nie chcę zapeszać. Dosyć ciekawa propozycja, powiem wam szczerze. Tylko na ile jest realistyczna, tego nie wiem. Będę wiedział jakoś gdzieś po dwunastym, piętnastym stycznia. Na ile jest realistyczna. Oczywiście otwieram piwo. Dla tych wszystkich, dla tych wszystkich, co nie piją, to ja właśnie otwieram piwo. I przepraszam za katar znowu. Także nie wiem, no zobaczymy. Zobaczymy, ja jestem dobrej myśli, ja się tak łatwo nie poddaję, wiecie. Nie wiem, czy to dobra cecha, czy zła, ale ja się tak łatwo nie poddaję, więc nagrywać na pewno coś będę. Oczywiście to nie będą już takie ciekawe materiały, jak, jak są u Majora, czy tam u Krzyśka. Na pewno nie. No bo to wiadomo, jest zupełnie inaczej, kiedy osoba sama nagrywa. No ale spróbuję przynajmniej, może jak się uda, to pokazać wam kawałek świata. Kawałek Polski, kawałek świata, jak się uda, ale to, tego nie obiecuję. To dopiero właśnie to jest w planach mniej więcej pi razy oko. <clears throat> I wtedy będę wiedział, <clears throat> na czym stoję. Bo mam naprawdę dwie propozycje i to poważne i, i non stop się zastanawiam nad tym. Ale to jeszcze wszystko jest do uzgodnienia i to wszystko jeszcze trzeba przemyśleć, bo to trzeba zrobić z głową, a nie tak na hop siup, jak to się mówi. No i zobaczymy, no. W każdym razie pozdrawiam i naprawdę jeszcze raz życzę szczęśliwego nowego roku dla wszystkich widzów, tych złych i tych dobrych, tych, co zostali, to przede wszystkim tych, co odeszli również. Dla wszystkich, dla mężczyzn i dla kobiet. I trzymajcie się, no. Cóż ja mogę więcej powiedzieć? Już chyba, kurde, wygadałem się na maksa.